Dzień dobry moi ulubieni widzowie. Dzisiaj będziemy grać w gierkę o burgerach. Tak. No i co? No i pierwsze co? Zamów mięso, bo oczywiście się skończyło. I czajcie to, że ostatnio jak w to grałem, to ja nie mogłem zauważyć tego. Szukałem tego przez dobre pięć minut. Latałem po całej mapie. Szukałem nawet w jakichś dziwnych komputerach i co? I nie mogłem tego znaleźć, a to jest nad y, półkami, które ciągle wyjmowałem. Eee, to jest przemęczenie. Ale na szczęście jestem na żarty po wigilii klasowej, więc y, jestem zadowolony i można y, grać. Więc tak. Dobra, zamówienie numer jeden. O, widzę, że y, kurz premium. W sensie kurz w gratisie. O. Dobrze, dobrze. Bo czuś nasmażyli. No i gitara. Kurde, zapomniałem ten, bo mi o... Z, te zasięgi obetną. Dobrze, że mi się przypomniało. No właśnie. Ech, to już tak jest. Frytków nasmażyli? Nie, bo po co? Dobra, to już przynajmniej zrobię try bardziej bidnie, ale... Ale niech będzie. Masz. I co? Trzy dychy zapłacił. Stary. Dobra. Robimy giganta. No to nie będzie w sumie rekord świata, ale jest. Gigant. Nie wiem dlaczego pod ostatnim filmem z tej gry miałem ten, mega małe zasięgi. Nie wiem, chyba w czymś popełniłem błąd. Chyba we wrzucaniu albo za dużo praw autorskich musiałem bawić się z tym filmem. Masakra była. Ale teraz jest yy, ten. Git, bo nie ma tej muzyki, bo wszędzie była muzyka, wiecie. No i tak to jest, jak się zapomni wyciszyć muzykę. Dobra. Ty dobrze, smażą to mięcho. Ostatnio nie smażyli.
Pa, nie dosmażyła se mięcha, ale szkoda. Sam se dosmażę. <laughs> Dlaczego jestem taki złośliwy? Przepraszam. Dobra, jestem złośliwy, no to masz mięcho i, i se weź to mięcho. A, a, aha. Dlaczego nie mam oznaczonej kanapki? I każdy sam może wyjmować. Bez sensu. Super. Dobrze, że tylko wyjęła, a nie wyrzuciła. To już by żarty były. dwadzieścia dziewięć. No i... Nie no, to jest biznes po prostu. To jest... Biznes się kręci. Dobra, patrzymy, co mamy w tych... W nagrodach. Jakiś sezon drugi. A, nagrody. Jakieś. No to jak za darmo, to biorę. To? O. Czas gry. Świetnie. A to... A to chcę żebrać robuxy, nie tym razem. A, dzięki za przypomnienie o kole nagród. Gro. I co? I... I, i, i... I w sumie to nie wiem, czy to jest dobre, czy... <laughs> Daj jakieś zamówienie, no. Wejście na tego drive'a. Osiem. Osiem, jesteś osiem. Dobra, frytki są? Nie. O, trochę się... Trochę się przypiekło, ale to tam najwyżej. Trudno. <coughs> Pomalujemy na żółty kolor i będzie w sam raz. Dobra. Buła, sałatysz. No nie, no nie mogę po prostu z tymi ludźmi, no. Pilnuje mięso, ma przez, przed twarzą mięso, a nawet nie wyjmie. Po prostu, dobra, m- nasmażę tego mięcha dla dobra ludzkości. Żeby nie było, że, że wszystko sam dla siebie robię. Proszę, o, proszę bardzo. Dobra, syr, pikle, warzywka zamówić i burgera złożyć. Eee.
Kuźwa, dwudziesta trzecia trzydzieści sześć. Koledzy piszą, a ja żyję życiem swoim własnym. Moja specjalność. Jezu, co ja mówię? O, aha, zniknął sobie. Interesujące. No nie, no to, takiego maluszka żeś zamówił, maluszkiem to żeś przyjechał. Mit. Mit, jeszcze Breta trzeba domówić. O. Dobra, jeszcze nim to porzucam trochę. Yy, poszuruję, poszuram trochę, żeby ten, żeby jak najwięcej brudu wyłapał. A wiecie, dlaczego tak robię? Już wam odpowiadam na to pytanie, jeśli w ogóle kogoś to interesuje. Chodzi o to, że nie lubię y, małych kanapek. Czy ten argument jest dla was satysfakcjonujący? Bo dla mnie nie. O, przynajmniej grillowana patty się zachowała. No, wziąłem bo bekuś i co? I jajko. Nie umiem przypilnować. Normalnie masakra. Nie no i super są jakieś, jakieś dziwne modyfikatory, przez, przez co się rzeczy smażą dziesięć lat. Dosłownie. dziesięć lat. Weź tą milionową rzecz. I poczekaj y, dwieście lat, zanim się frytki zrobią. Dobra. Zapakuj to. To jeszcze nie koniec. Jeszcze trzeba to... Dobra. Złapiesz? Złapał. Good boy. Może jeszcze zdążę kanapkę mu dać. Aha, no to chyba nie zdążę. Dobra, robimy y, tego, giganta. Zaraz tę tackę w sumie zmienię, bo ta jest zbyt nudna. No jest coś został. Jezus, boczek został. Jak dobrze. Przynajmniej jedna rzecz.
Dobra. Cyk. Ogórkan. Szkoda, że pasztetu nie mam, to, to klient by powiedział tak. You are chcieć bułkę with paszteting and ogórkan. Hmm? Hmm? No właśnie. Trochę zbyt smażone, trochę. A to nie moja wina, że mam e, takich nierozgarniętych pracowników, którzy myją e, naczynia, co się w ogóle nie opłaca, bo można je zamówić za grosze. To nie tak, żeby to... No nie, no! No dlaczego, no? Jak ja tego nie lubię. To i tak do nikogo to nie należy, więc... O ludź. No nie, no i automatycznie się ten zrobiło. Jest zwęglony, no nie, nie widać, wcale nie widać. Dobra, zrobię, robię lekkiego timelapsa ze smażenia mięsa. Ej, ty jestem sam na serwerze. No to jest bez sensu trochę, no bo jest nudno. To jednak nie będzie timelapsa ze smażenia mięsa, tylko będzie... Impreza! Ale to nie ma sensu, bo jest pomiń. A, aha. Aha. Dobra, albo zagrajmy w inną wersję tej gry. No dobra, no to witam em, w gorszej wersji tej gry. Przynajmniej dla mnie gorszej. W tej grze... Co to jest? Ja bym chciał ten... zrobić smażonego szczura. No. Czemu prawym przyciskiem myszy się takie coś robi? Ale dobra, nieważne, nie narzekajmy, żeby nie było, że jestem narzekalski, tylko tak. Bu. Dobra, nie denerwujmy się. Tak, nie, nie denerwujmy się, bo złość pięk piękności szkodzi. Dalej. Łoludu. Mięso i ser. No, <laughs> świetnie. Syra mamy mało, ale mięsa nie ma. Co to jest? Dzwon. Po co mi dzwon? Dobra, jest wege burger? Nie ma.
Cicho, nie obchodzi mnie to, że chcecie coś ten. Dobra, order. Spoko, nie obchodzi mnie to. Jak się zatrzymuje cięż... Posprzątać kuchnię. Tak. Tak. Posprzątaj to, bo się... Bo po prostu... Pff, niehigieniczne warunki pracy normalnie. Posprzątało się? Aha, nie. Świetnie. Dobra, grab. Dobra, przyniosłem mięcho. Cieszmy się i radujmy, że przyszła dostawa mięcho. O tak. To jest to, po co, po co zagrałem w tę grę. Smoż. Takie było zamówienie. No co, no jaki problem? Jeszcze! To, to sama chcesz? No, no dobra. Aha, i tak by the way tutaj. Aha, z, mięso zniknęło. No nie, no ja nie mogę z tą grą. O, dobra. Świeży. Świeży rad. Żałuję, że w to zagrałem. Co ty powiedziałeś? Nic. A nie, powiedziałem to, żeby tak. Wziąć mięso. Gdzie jest mięso? Gdzie jest ser? Naprawdę? No, no, no. Naprawdę? Dobra, zdenerwowałem się na ten kontakt. Dobra, bo ta gra nie ma sensu. Subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie więcej tej gry lub innych. Piszcie propozycje w komentarzach. Dobra. Po prostu wejdźmy do tej samej gry, która była wcześniej. Co jest? Obudziłem się w starej dobrej grze. Ym. O, jest już więcej niż jedna osoba. Dobra. Let's go. Mięcha nasmażyli? Nie nasmażyli. No to... No nie, no dlaczego są jakieś spowolnienia czasów? No dlaczego mi to robicie? W sumie to każdemu.
Weź żetony. To się tak w, w tej grze nazywa. Żetony zamów. Za wiele składnika, no. Aha, no to, to wiele wyjaśnia. No to przynajmniej weź te kubki. Nie widziałem nic. Dobra, spin. Dawaj! Dawaj! Ja nie mogę. Mam dużo monet. Więc poczekajcie chwilę. Ja dam radę to yy, wygrać. Nie no, to jest już załamka fest. Jest! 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 W końcu! Nie wiem, który to był spin, chyba dwudziesty. Let's go! Już miałem się poddać. Skórka tacy. Dzień piąty. Świetnie. Dobra. Weźcie mi to dajcie, bo ja nie wytrzymam. Ładny jest ten fartuch, podoba mi się strasznie. Dobra, zróbmy zamówienie w spokoju. Dobra. Albo zrobimy ten typowy odcinek y, kanału stricte kulinarnego. Dzień dobry. Dzisiaj witajcie w mojej kuchni. Eee, dobra. Mamy tutaj ten, ten. Mamy tutaj ten, ten. I tak. Wkładamy ten, ten. Potem wkładamy ten, ten. Możemy dodać więcej ten, ten. Żeby klient był zadowolony. O nie, zwęglony patty. Trudno. Niech się nażre. Trzy placki mu wcisnę. Dobra, seruś. Wszystko po trzy. Czyli trzy sera. Wszystko po trzy, żeby ten. Żeby masa była. Masa, żeby była motywacja, żeby to spalić potem na bieżni. Albo żeby przebiec, nie wiem, maraton.
Maraton na sześćdziesiąt siedem kilometrów, o ile takie istnieją, w co wątpię. Dobra. Cyk. Tutaj mamy placki. Jakie placki? Nieważne. Tutaj mamy boczuś. A cały dodamy. Dodam boczuś premium. Ale to jest wieża. Ej. Jak zrobię to zamówienie, to robimy największego burgera w historii tego kontynentu. O stary. Jakie to będzie mocne. Więc oglądajcie do końca. No. Nie da się więcej dodawać składników. Naprawdę. Nie da się więcej dodać składników. Nie, no chwila, no chwila, no ludzie. Nie da się więcej dodać. Dlaczego? Robimy od początku. Dlaczego podwójne T mam? Bucie. Bułki. A w tym piecu jest przynajmniej coś? Jeju, te tace wszystkie. Po co za... To planetę zaśmieca. Jadalnia wkrótce się zamknie. Cicho siedź. No nie, no znowu, no i ktoś dołączył. No ja chciałem sobie sam burgerka złożyć, no. Dlaczego? Dlaczego wy mi to robicie? Dlaczego? Przynajmniej normalnie się smaży. Chyba. Dobra. Frytki, żeby więcej ha- hajsu wycisnąć. Cyk. Skąd się bierze ten tłuszcz, skoro to jest normalna płyta? A, jeszcze znam taką jedną grę o gotowaniu. To w następnym odcinku sobie e, w nią zagramy. Jeśli będzie dziesięć łapek w górę, to zagram. A jak nie będzie dziesięć łapek w górę, to, to, to zagram za parę. To, to zagram, ale będziecie musieli dłużej po prostu poczekać na ten film, bo nie będę zmotywowany. O, ale się ruch zrobił. Zrobiłem burgerka, zrobiłem rekord świata, to już wszyscy się ten zebrali. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli do końca dotrwaliście. E, o, o. I tym symbolicznym akcentem kończymy. Do widzenia. Do zobaczenia kiedyś.